Przez całe życie wobec swoich dzieci, a potem wspierającymi ich pracę Kościołem i szkołą. Ta triada razem może bardzo wiele, bardzo dużo. I Kościół chce w tym dziele, na ile potrafi, na ile jest kompetentny, uczestniczyć, będąc szalenie doświadczonym, przecież 2000 lat, przecież kiedyś twórca uniwersytetów, szkół, wielki kurator kultury, sztuki. Dziękuję, panie dyrektorze, jeszcze raz za te miłe słowa. Ale najbardziej dziękujemy artystom. Artystom dziękujemy za to pochylenie się tak subtelne, tak miłe właśnie nad jeszcze błogosławionym Janem Pawłem II. Dziękujemy za śpiewy, dziękujemy za recytację, a także za pięknie zagrany fragment Ave Maria. To wszystko sprawiło, że Ojciec Święty, który spogląda na nas z tego portretu, jest nam jeszcze bardziej bliski. Jest nam tym, z którego jesteśmy dumni, który jest owocem Polski właśnie współpracy rodziców, szkoły i Kościoła. Dziękuję, że tu w tej szkole właśnie pochyliliśmy się nad Janem Pawłem II. Ja go poznałem po raz pierwszy w roku 1970, a potem z racji mojej pracy w stolicy wielokrotnie mogłem z nim spożywać obiad, kolację jako papieżem. A w końcu 10 lat temu zechciał mnie posłać do Łowicza. To on mianował mnie biskupem i skierował do Łowicza. Potem uczestniczyłem w jego pogrzebie i dziękuję za ten ostatni śpiew z tym pięknym włoskim słówkiem Santo, święty, Santo subito, szybko, natychmiast święty. Patrzyłem wtedy na plac Świętego Piotra. Myśmy polecieli wtedy 3 samolotami jako oficjalna delegacja z Polski na pogrzeb papieża. Potem byłem na beatyfikacji i wybieram się na kanonizację 27 kwietnia.
Także dziękuję za tę wielką postać. Dziękuję za tę dekorację subtelną. Żółty, biały kolor to kolor Watykanu, kolor flagi papieskiej. To jest też piękny, taki bardzo subtelny znak. Ale dziękuję też za przywołanie Matki Teresy z Kalkuty, którą wszyscy bardzo kochamy. Pochwalę się, że też wielokrotnie z nią rozmawiałem, właśnie kiedy przybywała do Warszawy czy w Rzymie. Także miałem zaszczyt uścisnąć rękę świętym. Nie wiem, czy na mnie podziała trochę, że będę świętszy. Może. Dziękuję także za to, że wśród nas są przedstawiciele rodziców. Tutaj w pierwszym rzędzie mama. Cieszę się bardzo, że rodzice tak kochają tę szkołę. Tę szkołę, jak wspomniał pan dyrektor, najliczniejszą w Kutnie, a jednocześnie szalenie ważną, bo jako podstawowa buduje podstawy pod dalszą edukację. To, co tutaj wy, drodzy nauczyciele i wychowawcy, uczynicie, to gimnazjum na tym będzie budowało. Na tym będzie budowało to, co wy zrobicie, także całe szkolnictwo ponadgimnazjalne. Stąd ta podstawowa szkoła jest tak szalenie ważna. Gratuluję wam także patrona tej szkoły, Tadeusz Kościuszko. Właśnie w tych dniach na Zamku Królewskim na Wawelu jest otwarta wielka wystawa poświęcona pamiątkom po Tadeuszu Kościuszce. Dzisiaj w gazetach wyczytałem rano. Też jakiś znak zbieżności, że ja przyjeżdżam do tej szkoły, a tu w gazetach o Kościuszce piszą, że jest piękna wystawa. Dziękuję jeszcze raz za dar tego spotkania. Cieszę, że jest ze mną nowy ksiądz proboszcz, wicedziekan kutnowski, znany może trochę już, bo był w Łękach Kościelnych, nie tak daleko stąd. Pięknie tam uczynił kościół drewniany. Wspaniałe dzieło, radzę kiedyś pojechać, zobaczyć, jak może być piękny drewniany kościół. Dziękuję także katechetom uczącym tutaj i za ciepłe słowa pana dyrektora pod ich adresem. Wydaje mi się, że grono pedagogiczne tworzycie razem i w tej jedności można bardzo wiele dobra uczynić. Jeszcze raz gratuluję artystom, gratuluję ich umiejętności, ich talentów.
Dziękuję w imieniu księdza proboszcza także za ofiarowane kwiaty i gratulujemy Państwu dyrektorom, że macie tak wspaniałych uczniów, tak wspaniałą młodzież, tak cudownych mieszkańców Kutna i okolicy, którzy tutaj zdobywają wykształcenie, jak mówił pan dyrektor, ale także uczą się kultury, zdobywają wartości, aby razem to wszystko mogło być tym wspaniałym fundamentem pod dalsze dorosłe życie. Dziękuję z serca bardzo serdecznie.
Również bardzo dziękujemy i zapraszamy ekscelencję i gości do świetlicy na spotkanie z pracownikami naszej szkoły.